Mormorando, mormorando. Już mormorando jest przed pierwszą. No.
Jesienią minęło dziewięć lat naszego wspólnego śpiewania, ponieważ chór powstał w dwa tysiące trzecim roku i wkraczając w ten dziesiąty jubileuszowy już rok działalności naszego chóru, spełniamy swoje marzenia, spełniamy plany i nagrywamy kolejną płytę, drugą już. Tym razem jest to płyta z kolendami, które wykonujemy też na wielu koncertach. Nagranie płyty pod tytułem Wigilia było możliwe dzięki wsparciu Miejskiego Ośrodka Kultury i Sportu w Oleśnicy oraz Urzędu Miasta. Będzie nam bardzo miło, jeśli kolędy wykonywane przez chór będą Państwu towarzyszyć w tym magicznym, świątecznym czasie.